Także polecam wszystkim lipiec. No, także to wszystko zostawiamy, nikt nic nie weźmie. Mamy niedzielę, kolejny piękny dzień. Sprawdziłem, żeby nie było. Takie Malediwy, słuchajcie. Takie Malediwy. Kolejna atrakcja w drodze objazdowej Senji. Tu można tak rowerem się rozpędzić i tam skoczyć. Taka niby wysepka, półwysep Hamen, tak się to nazywa. Wiesz co, te ceny naprawdę, w Polsce już są takie ceny. To znowu ja. Słuchajcie, jestem okąpany, wykąpany, jak to tam woli. Wiem, że różnie ludzie mówią. Ja zawsze się mówię, że idę się okąpać. Chyba jedni się nawet czują ukąpani. Ale dobra, mniejsza o to. Słuchajcie, auto mi się ładuje. Najdroższa stawka w Norwegii. No ale co zrobić? Złoty 80. Nie 3,10 jak w Greenwayu w Polsce. Złoty 80. Ale sobie naładuję, bo jutro będziemy jeździć. Nigdzie nie wchodzimy. Dostałem dzisiaj wycisk. I słuchajcie, mamy godzinę prawie 24. Prawie wszyscy śpią. Tylko nie my. Ale jak tu... Jeszcze ktoś śmieci teraz wyrzuca. Jakby nie mógł tego zrobić w normalnym czasie. Zobaczcie. Jak tu spać? Ja się pytam. Panie premierze, jak tu spać? O, tu gościu w Tesli film ogląda. <laughs> Albo na Netflixie, albo na YouTubie, albo na Disneyu. Reszta siedzi w namiocie albo już śpią, a on sobie film ogląda. Ale wiecie co, tu jest na serio tak sfiksowane to z tą pogodą teraz, jeśli chodzi o te białe noce, że nie chce się spać, słuchajcie. Także polecam wszystkim lipiec. Nie sierpień, bo w sierpniu byliśmy w tamtym roku. No inaczej było, inaczej, ale słuchajcie, no na przykład widzicie na Senję nie udało się wejść, ponieważ padał deszcz, a potem już lał deszcz. Wszędzie Wi-Fi macie te wzmacniacze, co nawet nie wiedziałem.
O, tu się ludzie coś ładują. Kurde, jakbym tu miał auto, to też bym się podłączył, ale niestety przy naszym namiociku nie ma. No ale zapłacę. Co zrobić? Patrzcie, jaka tam impreza. Jaka tam fajna impreza. A ładny ten autobusik, nie? Gościu ogląda tam. Chyba w siatkówkę grają. No mnie akurat to aż tak nie kręci tymi autobusami jeżdżenie. Wszystko jest drogie potem. Jest komfort na pewno. Tak jak o, tu widzicie. No, wypożyczalnia albo Norweg, ale przeważnie oni to mają z wypożyczalni. Wszystko ludzie zostawiają przed autami. Wszystko jadą gdzieś na cały dzień, ich nie ma. Jak się wam podoba ten zachód? <laughs> Zachód, nie będzie zachodu. Jak byłem na tej górze, tak jak tam, na taki szczyt. Słuchajcie, policzcie to sobie. 1500 metrów niby było na szczyt, a góra ma prawie 700 metrów wysokości. No to nie wiem, czy dobrze liczę, ale wypada mi, że prawie na 2 metrach metr do góry idzie grunt, tak? Tu jaka kolumbryna, to jest chyba ten elektryk, bo nie? Tak, bo E, pamiętacie, jak ma F w Norwegii, pierwsze to jest elektryk. My sobie tu pójdziemy górą. No i to bierzemy, dopłacamy, znaczy dopłacamy, jeszcze raz płacimy 300 noków i bierzemy jeszcze jedną noc ten namiot. Pasuje nam, słuchajcie, powiedzcie mi tak szczerze, po co mam brać domek, na przykład taki domek za 900? I co ja w nim mam? Łóżko normalne. Przecież i tak cały dzień się no nie ma na cały dzień, jakbyśmy przyjechali o 23. To jaki cały dzień. To ja mam po to wziąć domek, żeby inaczej się wyspać. Co innego jakby lało. By było zimno, paskudnie, no to nie ma tematu. Patrzcie, co się dzieje. Kurde, jeszcze zorzy nam brakuje. Słuchajcie, to jest jeszcze jedna rzecz, której nie widziałem w Norwegii, ale żeby chyba to zobaczyć, to będę musiał lecieć, wziąć rodzinkę, moje dzieci najkochańsze i polecimy sobie do Tromsø kiedyś. Tam wypożyczymy auto, jakąś Teslę, bo tu się nie opłaca niczym innym jeździć, słuchajcie. Wiecie, ile kosztuje paliwo? Poczekajcie, 20, o. 20-21 noków, to macie 6,60. No, ale to po co mam to kupować? Jak wolę jeździć na prąd, tanio. Tu mamy te kabiny. W każdej jest prysznic, wszystko czyściutkie, fajne. Pokażę wam Beata, co tam działa. No nie chcę, żeby ją kręcić. Także uszanujemy to. Ale no autem my stoimy tam, gdzie zacząłem filmować teraz.
Ale wam powiem, jak mnie nogi bolą. Mnie nigdy tak... O, stopy, nie może nogi. Mnie nigdy tak stopy, słuchajcie, nie bolały. A najgorzej z tego zejścia. Ja już nie umiałem po prostu schodzić. Bałem się, żeby mi się coś nie stało, bo taki kąt miałem. Chyba 45 stopni cały czas. No masakra. O, Beata już w środku jest. W namiocie. Uciekła do namiotu. Także słuchajcie, ona wyczaiła, że idę z kamerą. Na pewno to mówi, zwieje do namiotu. Tu jest nasz namiocik. Najmniejszy to jest nasz, słuchajcie, pamiętajcie. Najbiedniejszy, najmniejszy to jest od Lecha. Tak tu się bawimy. Bo już mokra trawa, Beata w środku, a ja tu kręcę. Tu mamy śmieci, patrzcie, poprzykrywała. Słuchajcie. A i wszyscy śpią. Wszyscy śpią, tylko my nie śpimy. No tam jeszcze też nie śpią, tam. Rozbijają się chyba dopiero, bo... Tak, no bo teraz przecież nic to nie pojedzie. No, także to wszystko zostawiamy, nikt nic nie weźmie. Ja tam zaraz skakuję, Beata już nagrzała. <laughs> Nagrzałaś, Betty? Nagrzałaś? Idę na ciepłe nogi, co? <laughs> Ale zobaczcie, co się dzieje. Przybliżę wam to. Zobaczcie, jakie niebo. Przepiękne. Tutaj, powiem wam, jakby była zima, to mi to zorze przypomina, te czerwone to. Taki kształt ma jak zorza. Także dobranoc. Widzimy się jutro.
Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. She had not been 2 weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore he'd take that whale in tow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Da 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 da. Before the boat had hit the water, the whale's tail came up and caught her. All hands to the side, harpooned and fought her when she dived down low. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. No line was cut, no whale was freed, and the captain's mind was not on greed, but he belonged to the whalesman's creed. She took that ship in tow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go.
Mamy niedzielę, kolejny piękny dzień. Dzisiaj jest, żeby was nie skłamać, 20 lipiec i punktualnie godzina 20. Zatrzymałem się tu, żeby wam pokazać ten szczyt, na który się wczoraj wdrapałem. To jest ten szczyt, ten. To jest te wejście, podejście. Te bardzo strome. Potem tam idziecie w dół, za ten płaskowyż idziecie w dół aż do tej miejscowości. Teraz mamy białe noce, dlatego nie ma problemu, żeby gdzieś chodzić po górach.
A dzisiaj objeżdżamy, nie wiem czy całą, czy w połowie Senję. Zatrzymiemy się w paru fajnych, ciekawych miejscach. Pokażę Wam, jak to tu wygląda. Ale ta góra jest naprawdę niesamowita. Na samym czubku siedziałem tej góry. Także zapraszam do lajkowania, a przede wszystkim do pisania komentarzy. I jak interesują Cię fajne podróże, taki przewodnik, gdzie się zatrzymać, gdzie warto, gdzie nie warto, żeby nie tracić czasu, nie przepłacać, subskrybuj kanał. A my jedziemy dalej. Kolejny nasz przystanek. Posługuję się już telefonem, bo nie chcę kaleczyć tych nazw. Jest to Mefjord Waer. Razem się to czyta. Mefjord Jaren. <laughs> Dobra, co zrobić? Tu już jest koniec. Dużo kamperów. I my jedziemy od naszego kampu. Zaraz Wam pokażę tą górę znowu z tej strony, gdzie się wdrapałem. Tymi pazurami takimi, jak jest Senie, macie Senię i macie takie pazury. To tak jak idzie droga, dzisiaj chcemy jeździć w różne miejsca. Trzeba wykorzystać piękną pogodę. Wziąłem sobie jedną noc więcej z Betty. Zobaczcie, jakie kampery. Jakie bydlaki. Austria, Niemcy, Finlandia. Z Litwy też byli. Tam nie idę, bo słuchajcie, no, woda mi tam nie dziwna. Przepiękne są te góry. No, a ja się wdrapałem tam, jak widzicie, na tą górę tam. Od tamtej strony. Widok. No to, co wam powiedziałem, że drugi raz bym tam nie wszedł, bo bardzo ciężko się szło, bardzo ciężko. Ale pozostanie do końca życia. Dobra, widzimy się może na kawie, a nie to w innym miejscu. Kolejne miejsce naszej wycieczki nazywa się Ersfjord. Sprawdziłem, żeby nie było. Takie Malediwy, słuchajcie. Takie Malediwy. Jak się wam podoba? Ciepło jest. Ludzie się kąpią. No człowiek by myślał, że w sierpniu będzie cieplej, ale widzicie, nie jest tak już. Lipiec to jest top. I najfajniejsze są te noce białe. Nie ma nocy. Możecie hulać, chodzić wszędzie. Pójdziemy tam, gdzie Betty. Auto już zamknięte. Stoją dwie Tesle. Betty już się cieszy. A mi mówi, może ręcznik sobie weźmiemy, poleżymy. Ja mówię, Betty, nie ma czasu. Jedziemy. Senja jest cała taka piękna. A my już tu drugi dzień jesteśmy, a myśmy nawet 20% nie zobaczyli.
Będziemy gdzie indziej leżeć, ale piasek fajny. Piasek jest taki jak w Bułgarii, bo w Polsce jest bardziej żółty, a ten jest taki, no, też jest w Polsce chyba też taki białawy. Taki wygląda na biały. A przy samochodzie sobie polecimy dronem, w sumie niepotrzebnie, bo Betty już musiała wejść, zobaczcie, już musiała wejść do wody. No ja może też zaraz wejdę, patrzcie te góry. Gdzieniegdzie wodospady po drodze widać. Śnieg się topi, o tam jest wodospad. A tam do góry można popłynąć na Nordkapp. Ale płytko, daleko. No tam takie chaty dla bogaczy, słuchajcie. Norwegowie tam mają te chaty. Ślepa droga. Dzieci się bawią. Nie ma jak piasek na plaży. Kamyki są fajne, ale do dzieciaków chyba tak szczerze ten piasek jest fajniejszy. Mogą sobie pokopać dziury, zamki pobudować. Dobra, to co, lecimy, nie?
Later on in the night, when the crowds have gone, we could talk under moonlight till dawn. We could stay to watch the sunrise, cancel all our plans. We don't need a reason why we just can't. I wish I could stop time and stay in this moment, never think about going. Won't you stay with me for a little while? Caught myself free falling deep into your eyes. You came to me without warning, but I knew why. I wish I could stop time and stay in this moment, never think about going. Won't you stay with me for a little while? Stay in this moment, never think about going. Won't you stay with me for a little while?
Kolejna atrakcja w drodze objazdowej Senji. Bjergsbotn. Bjergsbotn to jest, jakbyście mieli te zęby, to jest ostatni taki ząb na górze. Jak na mapie zobaczycie. A pokażę wam, dlaczego akurat tu stanęliśmy. To, że tu fajnie ludzie weszli, wyszli, dwa zdjęcia i idą. A tu trzeba historię opowiedzieć widzom, jakieś przemyślenia. Na przykład, czy tu można tak rowerem się rozpędzić i tam skoczyć. Co twórca miał na myśli, robiąc te podesty? Bo osobiście nie wiem, co mu w głowie się działo. Tak, o, stamtąd przyjechaliśmy. Tam był tunel przez te góry. Betty mi tu zaraz zdjęcie czaśnie, fotę. Dobra, zrobimy fotę, polecimy dronem. No to lecimy. Ujechaliśmy może, nie wiem, 3-5 kilometrów i zobaczcie znowu, gdzie dojechaliśmy. Tu jest taka niby wysepka, półwysep Hamen, tak się to nazywa. Napiszę wam pod spodem i idziemy zobaczyć, co tu jest. Muszę tu zobaczyć jedną latarnię, bo jak już wiecie, a co tam u góry jest? Patrzcie, jakie ptaszyska. Bo jak już wiecie, Lechu lubi latarnię. Czekajcie, podniosę sobie to teraz.
Senja jest naprawdę przepiękna. Rybek nie ma jakichś fajnych, dużych. One wiedzą, że jakby tu wpłynęły na te płytkie wody, to już nie ma ucieczki. Patrzę, czy nie mam przybliżenia, ale nie mam. Auto tu stoi, taki tu mamy wjazd. Może będę miksował te nagrania z drogi razem z tym, co chodzimy, bo sama ta droga to wiecie. Zrobię też taki film o drodze z jakąś fajną muzyczką taką. Potem spróbuję, tylko kiedy mi się ma nudzić? Słuchajcie, to jest problem, bo tak sobie pomyślałem, mi się będzie nudzić. Ale ja nie dopuszczam do tego, żeby mi się nudziło. Znam takich ludzi, co nie mają co robić i łażą bez sensu. Lubią to. Jeszcze, żeby było śmieszne, nagrywają to. A ja pokazuję piękne miejsca. Nie pokazuję slumsów wam. Ktoś chce zobaczyć sobie slumsy. Są takie kanały. Ja wam pokazuję miejsca, do których warto przyjechać. A wy decydujecie, czy chcecie tu przyjechać, jakbyście tu jechali, czy nie. Idziemy dalej. Co do ładowarek, to znowu jakaś nowa firma, jakaś Pieron wie co to. Tu jakaś knajpa. I tu Lechu idzie. Oni jeszcze nie wiedzą, jaka gwiazda tu idzie. Może kiedyś powiedzą, kurczę, a myśmy go chyba widzieli w Norwegii. Lechu sobie lubi tak pożartować czasami, wiecie. To jest chyba ten hotel, słuchajcie, ja go oglądałem. Patrzyłem, czy po prostu idzie coś w innym miejscu. Zabrać. Startery 150. Mięso 300, no to stówka. No to wiesz co, jakiś tam vegetarian 200 to jest 66 zł. Wiesz co, te ceny naprawdę w Polsce już są takie ceny, a jeszcze jak będziesz w Polsce nad morzem, to już w ogóle. Że już taka Norwegia to może być chyba tylko tańsza. No i o czym ja to znowu gadałem? Aha, o tej popularności. Także wiecie, że ja czasami sobie byle co powiem, śmiać mi się chce, no ale trzeba się śmiać, słuchajcie. Kurczę, trzeci sprzęt. Enduro, ale tu już chłodek. Ale powiedz, jak jest cień, nie Beata? To jest inny świat, jak jest cień. Idziemy najpierw na prawo. Na lewo jest coś za szerokie, to takie. Wrzucę wam, jak się to tu nazywa, ten kompleks. Jakie tu są ceny. Bo mamy na kanale takich bogaczy, co jeżdżą po takich. Znam taką osobę z kanału.
Imię zaczyna się na D. Ona tam lipy nie ma. Tu zachód słońca chyba jest, co? To chyba ludzie przychodzą na zachód słońca. Nie wiem, czy widzicie. O, widzicie tą górę, tą wysepkę. No to dwa razy przynajmniej ja ta wysepka, tak słońce idzie, albo nawet wyżej wczoraj było. O 23. Ale czysta woda jest. Nie wiem, czy to jeżowce są, czy co to tam jest. Lecimy tu dronem, Beata. A patrz tu, ta zieleń, jak dywan. I słuchajcie, byliśmy tu w tamtym roku i nic nie zobaczyliśmy, nic. Tak lało, że podjechaliśmy pod sedle i zwinęliśmy żagle z powrotem. Wtedy pamiętam, zrobiłem kilkadziesiąt albo już nie wiem, 200 albo 150 kilometrów nadaremno. A tu są te, pamiętasz, myśmy kiedyś nazywali pomidory, te takie grube, takie bulwy. No ja bym nie miał. Powiem wam, że na tą górę miałem większą odwagę wejść niż na tym padlu tu pływać. Ja tak nie czuję gruntu pod nogami. Tam jest chyba ta latarnia taka tam. Dobra. Beata sobie gdzieś tu zaraz siądzie. No na pewno na tym sobie siądziesz, co? Na tej ładnej ławeczce tam. A ja wylecę dronem z tej budki.
Go with my life.